Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy. Komentarz do Ewangelii z 28 Niedzieli zwykłej w roku C. Mamy Ewangelię Świętego Łukasza. Posłuchajmy. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie 10 zostało oczyszczonych, gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Moi drodzy, mamy piękny taki tekst, kiedy Jezus pochwala postawę wdzięczności Bogu. Jezus zmierza do Jeruzalem cały czas od 9 rozdziału. Jesteśmy w takim właśnie nurcie Łukaszowym, gdzie Jezus zmierza do Jeruzalem, miejsca zbawienia świata, do bardzo istotnego wydarzenia. I Jezus przechodzi przez pogranicze Samarii i Galilei. Czy ma znaczenie to? Troszkę ma ta wzmianka geograficzna, gdyż to nam wyjaśnia, dlaczego wśród trędowatych są i jest Samarytanin i są Żydzi. Tam była ludność mieszana na pograniczu, tam jakby ta tolerancja na tą drugą nację była większa. Wiemy o tym, że Żydzi i Samarytanie się bardzo nie lubili. I gdy wchodzi Jezus do wsi, wychodzi na niego właśnie 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno wołają. Zgodnie z przepisem prawa trędowaci, którzy byli chorzy na chorobę zakaźną, mieli się zatrzymać z daleka od ludzi i wołać, żeby ich ostrzegać, komunikować się w ten sposób, by nie zarażać. Tutaj wspomnimy o tym, że właśnie trąd to była wtedy straszliwa choroba, to była tragedia. Oni byli trupami za życia w zasadzie, żywe, żywe trupy. Dlaczego? Bo nieuleczalna choroba, w wielkich cierpieniach się umierało, krosty, potem ciało odpadało na żywca, wiecie. No do tego całkowicie odizolowanie od społeczności, a więc musieli opuścić rodziny, jakieś tam relacje, przestali pracować, nie mogli pójść do świątyni, oddać Bogu chwały, czci. No więc totalna jakby izolacja, dlatego zbierali się też właśnie w jakichś przy wsiach czy większych miejscowościach grupki, tak jak tutaj, gdzie chociaż tam razem coś tam byli, przynajmniej z sobą tyle mieli swoje towarzystwo, takich biedaków nawzajem. I taka grupa właśnie wychodzi do Chrystusa.
I prosi go: Jezusie, mistrz, ulituj się nad nami. Głośno zawołali. To nam przypomina wołanie chociaż Bartymeusza, który też takim mocą głośno woła w swojej biedzie. Tutaj co ciekawe jest to, że oni mówią Jezusie. W zasadzie bardzo rzadko ktoś się zwraca do Jezusa w ten sposób w Ewangelii. A nawet uczniowie mówią Panie, tak? Albo Mistrzu, Rabbi właśnie. A oni mówią Jezusie, jakby chcieli tak troszeczkę, wiecie, tak troszeczkę jakoś prosimy, tatę, tato, weź tatusiu, weź mi pożycz, tatusiu daj mi, no nie? Tak troszkę chcą jakby odwołać się do takiej życzliwości, ciepła, które ma Jezus. Jakby chcą go zjednać troszeczkę ku sobie, ale widać, że mają też wiarę, że to wołanie, słyszeli o Chrystusie wcześniej, że ma takie cudotwórcze moce i właśnie mają wiarę. Skąd to wiemy? Bo kiedy Jezus im mówi, idźcie, pokażcie się kapłanom, oni idą. Chociaż ciągle są jeszcze nieuzdrowieni. Dlaczego Jezus każe kapłanom się pokazać? Ponieważ kapłani stwierdzali oficjalnie uzdrowienie człowieka, tak? Czyli jeżeli by oni byli zdrowi, to jakby kapłan przywracał ich oficjalnie do społeczności żydowskiej, czy do społeczności wierzących. Mogli wrócić do domów, kult i tak dalej, właśnie praca i te inne rzeczy. Po prostu wracać do normalnego życia. To był taki urzędnik, który potwierdzał, że jest wszystko w porządku. I jakby Jezus im każe, jakby już byli zdrowi, tak? Iść, a oni jeszcze nie są zdrowi, ale idą, bo wierzą, bo są posłuszni Słowu Jezusa. I to właśnie jest ta ich wiara. Tu się pokazuje ta wiara. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Właśnie, dzięki ich wierze zostali oczyszczeni. Ale jeden widząc to, wychwala Pana Boga, wróci, chwali Boga, pada z takim gestem pokory, czci do Jezusa, przed Jezusem i dziękuje Mu, wiedząc, że to On jest pośrednikiem Bożej mocy, Bożej łaski, Bożego daru, który otrzymał. Więc piękna postawa człowieka, który nie tylko cieszy się darem, jest zdrowy, wrócił do życia, poniekąd otrzymał nowe życie, ale zauważa dawcę i uwielbia go i jest przy tym, dzięki któremu ten Bóg działał. Dlatego dziękuję Jezusowi. Z wielką czcią zresztą, szacunkiem. Piękna postawa. A był to Samarytanin, dodaje nagle Łukasz, dla takiej dramaturgii troszkę, by nam pokazać, dlaczego Samarytanin właśnie. Potem Jezus mówi właśnie, czy nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec, mówiąc o tym Samarytaninie. Dlaczego? Dlaczego Samarytanin, a inaczej Żydzi? Bo Samarytanie przyjęli w zasadzie wiarę po Żydach, ale ją wypaczyli.
Ona była dość mocno wypaczona, mieli tam też innych bogów, nie tylko jednego Boga Jahwe, mieli swój kult gdzieś tam na swoich górach, a nie jak Żydzi w Jerozolimie, w świątyni na Syjonie. No więc też z racji tej chociażby właśnie Żydzi gardzili, że im wypaczyli wiarę, jakby zepsuli, czy oddają jakiś fałszywy kult Jahwe. Tak? I ten właśnie Samarytanin, który tak powiedzielibyśmy byle jak wierzy, on okazuje się, że ma lepszą intuicję Boga, piękniej potrafi dawać Bogu cześć i zauważa obdarowanie Boże niż ci niby wychowani w ortodoksji, tutaj w czystej wierze, porządnej wierze właśnie Żydzi, którzy nie potrafią podziękować Bogu. Stąd to zdziwienie Jezusa, jak to właśnie jest. Tutaj Żydzi porządnie, nie, nie, a tutaj Samarytanin, no właśnie, który nie ma takiej czystej wiary, potrafi mieć taką wdzięczność, tak? I w ogóle pytanie Jezusa retoryczne oczywiście, gdzie jest tych pozostałych dziewięciu, że gdzie postawa wdzięczności? Są bardzo obdarowani, pamiętajcie, oni byli żywymi trupami, otrzymali nowe życie. I co? No właśnie, zapomnieli o dawcy. I może ostatni wątek jeszcze, to jest to zdanie. Do niego zaś rzekł, wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oczywiście równie dobrze mógł powiedzieć tam do tamtych, tam ci też zostali uzdrowieni dzięki wierze. Ale zwrócę uwagę na jeden moment. Tutaj to słowo uzdrowiła, tam może być też tak greckie słowo, które możemy przetłumaczyć ocaliła albo nawet zbawiła. Widzimy, że wiara jakby generalnie przynosi nam cuda, jak tutaj było pokazane, może przynieść cuda, ale nas także ma prowadzić, czy prowadzi przede wszystkim do zbawienia, do ocalenia też na innych płaszczyznach, nie tylko powiedzmy fizycznego zdrowia, ale również duchowego, psychicznego, czy jakiegoś jeszcze innego. To też jest taka wzmianka, myślę, że warta uwagi. Moi drodzy, jakie z tego płyną dla nas takie jakieś światła czy sugestie? Po pierwsze, zobaczmy sobie naszą wdzięczność też w stosunku nawet do tego, jak są wdzięczni czasami ludzie niewierzący. Tak jak ten Samarytanin, byle jak wierzył, a był tak wdzięczny, Żydzi niby porządni, a tak kiepsko. No właśnie, my chrześcijanie jesteśmy bardzo obdarowani, żyjemy z obdarowania. Mamy żyć w takiej mentalności obdarowania, a niestety biadolimy, narzekamy, jęczymy. Może są teraz powody, jest inflacja, nie wiem, ceny rosną, jakby tam rząd jakieś decyzje podejmuje, które nam się nie podobają. Ale w ogóle jesteśmy narodem bardzo narzekającym właśnie. Zobaczmy, jak jest z tą wdzięcznością. Uczmy się tej wdzięczności. Tak, na co dzień, tak zwyczajnie. Zobaczmy, może nas zawstydzają inni, którzy są dobrze, niech nas zawstydzą właśnie. Poczujmy to, może wspomnimy takie momenty. Nie? Uczmy się tej wdzięczności. To jest pierwszy wątek. Tym bardziej jeszcze, jak powiem na marginesie, badania psychologiczne mówią, jest ich mnóstwo, to są konkretne dowody, że człowiek, który jest wdzięczny, ma w sobie taką postawę wdzięczności, jest szczęśliwszy. Po prostu jest szczęśliwszy, dłużej żyje, zdrowszy, ma lepsze relacje społeczne, wydajniej pracuje, odnosi sukcesy w pracy, jest zadowolony z życia, ma lepszy nastrój, wow. To tak zupełnie Ze świeckiego punktu widzenia, że tak powiem. Drugi wątek to jest to, żebyśmy, moi drodzy, byli wdzięczni Bogu, żebyśmy otrzymując dar, przyszli do Niego, tak? Ilu tam prosiło o zdrowie, a potem zapominało, żeby podziękować Bogu. Ten egzamin, maturę zdać, a potem gdzie tam, żeby... Nie? Tak, to msza, tego, czasami nawet na pielgrzymkę pojedzie ktoś gdzieś tam do Częstochowy, ale potem zda pięknie, dostanie się na studia super, które chciał i co? No właśnie. Czy jesteśmy wdzięczni Bogu? Bogu. Widzimy dawcę. Bo i to też jest bardzo istotne, dlaczego kiedy my widzimy nie tylko to, co otrzymaliśmy, ale widzimy dobrego, kochającego dawcę, czyli Boga, który nas obdarza i przychodzimy do Niego z tym i Mu dziękujemy, to się wiążemy z Nim, jest większa miłość między nami. To się pogłębia relacja, a to jest strasznie istotne w naszej wierze chrześcijańskiej. I ostatni wątek to jest kwestia, no właśnie, naszej wiary. Czasami mamy mieć wiarę, to jest posłuszeństwem. Mamy zaufać Bogu. Jeżeli będziemy ufali Bogu, tak jak oni zaufali, zrobili coś takiego nietypowego, poszli jeszcze chorzy do kapłanów, nie? Jeżeli będziemy mieli wyraźny sygnał, że Bóg coś od nas chce i pójdziemy za tym, takim zaufaniu, na pewno to będzie dobre. Coś będzie uzdrowionego, coś się w nas ocali, coś gdzieś zostaniemy zbawieni w jakimś aspekcie, w jakim nie wiem, ale na pewno to nam będzie na dobre. Bóg dokona w nas swego dzieła. I tego Wam życzę i na to Was błogosławię. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. I dzięki, że mnie oglądacie.